Cześć Wam wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę Wam pokazać wszystkie moje LPS-y i postaram się pokazać wszystkie. Mam nadzieję, że uzbierałam wszystkie moje LPS-y. To właśnie za momencik Wam pokażę. Najpierw jestem ja, to jestem taki LPS. Zobaczcie, to jest taki. Bardzo ładny, dodałam jej taki wisiorek z tych kuleczek takich. No i kolejny jest, ją odłożę. Kolejny jest taki, trochę go tymi pobrudziłam. No dobra, bo chciałam, żeby to ładnie wyglądało, ale nie, jednak ładnie nie wygląda. Też go tam położymy. Kolejny jest taki malutki, taka mała jak dziewczynka. Ledwo ona stoi. Nieraz mi upada i się denerwuje, o teraz jakoś stoi. Dobrze, też ją odłożymy tam. I teraz jest pani Zając. To ona wygląda tak. To ją też tu odłożymy. Kolejny jest taki LPS, który bardzo mi się podoba. Jakby taka, nie wiem jak to miało na imię. Ale jestem pan LPS. Dobrze, też go tam odłożymy. Kolejny LPS jest taki. Taki o. Też myrda głową dookoła. Też odrzucamy. I kolejny jest taki LPS. Taki też fajny, też myrda głową. Taki fajny jest. On też normalnie stoi. No nie, z czasem się może zdarzyć, że może upaść. Ale dobra. Kolejna jest, nie wiem co to jest. Tak jakby mucha taka dziwna. Tu ma brokat na główce. Ups. O, zobaczcie. Tak ona wygląda. I kolejny jest taki. Też mryda głową śmiesznie. Taki fajny jest. I kolejna to jest taki piesio.
Też bardzo ładna. Też jestem z tego zadowolona. To dostałam od mojej koleżanki. To jest siostra mojego kolegi Piotrka. O, zobaczcie. Dostałam od niej taki LPS. Dobrze. I kolejny jest taki, którego już widzieliście na filmiku. Biedroneczka. Oj. Dobrze. Kolejny jest taki. LPS, kotek. Też myrda głową. Wszystkie tak myrdają dookoła głową. Kolejny jest taki. To jest na ten. Pokażę wam zaraz. Patrzcie, tutaj mam taki ogromny cyrk od LPS, ale nie pamiętam, czy go kupiłam, czy dostałam. Nie pamiętam. Zobaczcie, pokażę wam z daleka, jak on fajnie wygląda. I ta właśnie ma wisieć tutaj. O. I się tu czepi, bo ma takie te. I tego LPS-a też dostałam od tej koleżanki. No jak widzicie. Ale chyba to kupiłam. No więc widzicie. I kolejny LPS to jest żabka. Też fajnie merda. I ma takie ładne oczka. Zobaczcie, takie duże. Też idzie tam właśnie. Kolejny jest kotek. Taki grubaśny. Jakby byłam bym w ciąży. LPS, zobaczcie. Ma fajny ogonek. O, kolejny wam pokażę dwa, bo to jest para. Zobaczcie, to jest chłopak, a ta dziewczyna. Są parą, bo widać, że są parą. <laughs> Oj, to idź dalej. Kolejny LPS jest taki.
Też merda fajnie główką. Kolejny jest piesio. Go też widzieliście chyba na filmiku? Nie wiem. Nie wiem w sumie. Kolejny jest pani Kicia. Taki ma też ładną obrożę. I jeszcze trzy mi zostały. Jest ten maluch, też ją widzieliście na odcinku, że nocowała u swojej koleżanki. I kolejny jest parówka.